Witam wszystkich na kanale Retropierdolnik. W dzisiejszym filmie na tapecie konsola PlayStation 3 Fat. Prezentowana konsola jest to model Cechc04, która posiada wsteczną kompatybilność z grami z PlayStation 2. Jest to jeden z pierwszych modeli, które były dostępne na rynku europejskim. Oryginalnie w tej konsoli znajdował się dysk 60 GB. Na konsoli został zainstalowany custom firmware 486 Rebug oraz wymieniłem dysk z oryginalnych 60 GB na 320 GB. Custom firmware pozwala nam na śledzenie temperatur na układzie graficznym RSX oraz na procesorze Cell. W tym materiale chciałbym sprawdzić, jaka będzie różnica w temperaturach przed wymianą pasty termoprzewodzącej oraz po nałożeniu nowej. Konsola posiada oryginalną plombę gwarancyjną, dlatego mogę założyć, że nie była ona nigdy przez nikogo rozkręcana. Pomiaru temperatur dokonam podczas grania w Gran Turismo 6, a więc w grę, która bardzo mocno obciąża zarówno układ graficzny RSX, jak i procesor Cell. Dodam jeszcze, że będę korzystał z fizycznego wydania Gran Turismo 6. Po 30 minutach gry temperatura na CPU wynosiła 72 stopnie, a na RSX 68. Po godzinie czasu gry temperatury były bardzo podobne, ponieważ CPU również osiągnęło poziom 72 stopni, natomiast RSX osiągnął temperaturę 67 stopni. Temperatury mam już pomierzone, a więc mogę rozbierać konsolę, zabrać się za jej czyszczenie oraz wymiany pasty termoprzewodzącej. Na koniec dokonam kolejnego pomiaru temperatur. Zaczynam od wyjęcia dysku twardego, a następnie ściągam plombę gwarancyjną. Pod plombą znajduje się śruba, po której odkręceniu możemy zdjąć górną pokrywę konsoli. Pokrywę ściągamy, przesuwając ją w lewą stronę. Następnie wykręcam śrubki z górnej części obudowy. W tym modelu PlayStation 3 w górnej części obudowy znajdują się sloty na karty pamięci i przed ściągnięciem obudowy należy pamiętać o wypięciu tasiemki od tych slotów. Przez lata zebrało się trochę kurzu w konsoli. Po kolei będę demontował wszystkie części konsoli, aby dostać się do płyty głównej.
Teraz mam już swobodny dostęp do odkręcenia osłon od płyty głównej. I w tym miejscu okazało się, że konsola była rozkręcana, ponieważ pod procesorem graficznym oraz pod procesorem Cell są wyrobione śruby. Także niestety oryginalna plomba gwarancyjna wcale nie musi gwarantować tego, że konsola nie była nigdy rozkręcana. Tak jak się spodziewałem, pasta termoprzewodząca jest kompletnie wyschnięta.
Płytę główną mam już wyciągniętą, mogę zabrać się za wyczyszczenie jej z kurzu. Teraz usunę resztę pasty termoprzewodzącej. Po wyczyszczeniu wszystkich elementów konsoli z kurzu mogę zabrać się za wymianę termopadów oraz za nałożenie nowej pasty termoprzewodzącej. Jednego z termopadów niestety nie wymieniłem, ponieważ na dzień serwisu nie posiadałem termopada o takiej grubości, jednak był on jeszcze w dobrym stanie.
Nakładam pastę Arctic MX4. Pasta nałożona, a więc mogę zaczynać składać wszystko w całość.
Śruby pod mocowaniami procesora oraz układu graficznego przykręcam naprzemiennie. Montuję wentylator. Baterię podtrzymującą zegar konsoli mam już wpiętą, mogę więc osadzać płytę główną w obudowie.
Tutaj zapomniałem przykręcić jednej śrubki, dlatego muszę to już zrobić, odchylając troszkę napęd. Konsolę mam już złożoną, czas na pomiar temperatur. Pomiar temperatur na procesorze Cell wskazał temperaturę 71 stopni, natomiast na układzie graficznym RSX jest to 68 stopni. A więc w stosunku do pomiaru sprzed wymiany pasty oraz czyszczenia konsoli jest tutaj tylko spadek o 1 stopień na procesorze Cell. W czasie drugiego pomiaru temperatury nie zmieniły się w stosunku do temperatur z pierwszego pomiaru. Co myślicie o takim pomiarze? Czy skalpowanie IHS-ów oraz wymiana past pod nimi znacząco zmieniłaby temperaturę na procesorze oraz na układzie graficznym? Dajcie znać w komentarzu. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!